Cześć widzowie, dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczone gospodarstwo. Pierwsza rzecz to jak ja tutaj byłem, to nie było tej bramy. Tutaj jakaś szopka, lecz niestety zamknięta. Kłódki są pozakładane, to się nie włamuje. Tutaj jakaś przyczepka czy coś. Tutaj dwie studnie, a tutaj domek. Tam jakiś stół, szafka, kanapa, jakieś wiaderka, kredens i to wszystko, co tam jest w środku. Możecie sobie jeszcze zerknąć i jeszcze okienko. Albo w sumie jeszcze możecie sobie o, zerknąć. Fajny domek. Ale tutaj też są kłódki pozakładane. Tutaj ugorek założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Tutaj jest kolejna jakaś szopka czy garaż. Tutaj okno duże, ale też zamknięte. Tutaj kolejna szopka. Ile ktoś miał tych szopek, ale to już się zarwało. Więc wam tego zbytnio nie mam jak pokazać, bo to jest calutki dach zerwany, ale wam pokażę przez to otwarte drzwi. Jednak wam zbytnio nie pokażę, bo to jest pełno mrówek, ale widzicie, tam jest całe zarwane. No i tutaj mamy domek. Tutaj taki szopkę czy coś. Tak to wygląda. Fajne miejsce, po środku lasu, po środku niczego. Fajnie jest takie miejsce nagrać, szkoda, że są pozamykane niestety. Tam coś jeszcze jest, przeoczyłem coś, taka piwniczka. Ej, nie wiem co to jest.
Wam przyświecę zaraz. O. Nie wiem nawet, co tu było. I kolejna różnica. Tego domku nie było. Go po prostu nie było. Jestem tu już drugi albo trzeci raz i go... No po prostu tu było pusto. Nie było tu ogrodzenia bramy, ani kłódek, ani nic. I tym oto kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i za oglądanie. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji, czy do napisania komentarza, czy do obejrzenia moich innych ciekawych filmów. Dziękuję za wszystko. Pa widzowie. Cześć!